Nie, nie, to nie trwa długo. Ja czuję po prostu, że on już jest cały rozmieszany i tak fajnie się przelewa i od razu przelewam do foremek, odstawiam to jeszcze pod nim stoi, on rośnie i wkładam do piekarnika i czekam. Nie, nie, naprawdę. Myślałam, że to jest kiedyś, że to jest...
E, Witam Was serdecznie z, z klubokawiarni OKI DOKI, w której za chwilę się rozpocznie spotkanie kulinarne z okazji Międzynarodowego Dnia Chleba. Za chwilę nasza Magda wygłosi prelekcję na temat pieczenia chleba, na temat zakwasów i innych tematów związanych z pieczeniem chleba. Potem będzie degustacja upieczonych przez nas chlebów oraz past kanapkowych, a potem będzie też konkurs.
Witam wszystkich w imieniu nieformalnej grupy blogerek kulinarnych, białostockich oczywiście. Chciałybyśmy dzisiaj przede wszystkim opowiedzieć o chlebie. Kilka słów o chlebie. Prezentację przygotowała Magda.
Magda Majewska, prowadząca bloga Kopalnia Smaków, która chociaż zawsze stanowczo temu zaprzecza, jest naszym chlebowym guru, który o pieczeniu chleba wie naprawdę dużo, wygłosiła wykład, na którym podzieliła się swoją wiedzą dotyczącą pieczenia chleba w domu. Można się było na nim dowiedzieć wszystkiego o hodowli zakwasu, o rodzajach mąki, o potrzebnych przyrządach, blaszkach, koszyczkach rozrostowych i wielu innych ciekawostek. To są właśnie wypieki naszej Magdy, które zostaną niedługo przez nas skonsumowane. Podczas spotkania odbył się zapowiadany wcześniej konkurs na najsmaczniejszy chleb. Każdy, kto rozpoczął już swoją przygodę z pieczeniem chleba w domu, mógł przynieść i pochwalić się swoim wypiekiem. Razem z Magdą wybrałyśmy naszym zdaniem najsmaczniejsze chleby, które zostały nagrodzone wspaniałymi nagrodami. Ilość osób, które przybyły, przeszła nasze najśmielsze oczekiwania, a najmilszym chyba punktem programu była degustacja zarówno chlebów, jak i pysznych past do chleba, przez nas oczywiście przygotowanych. Sądząc po minach konsumujących, wydawanych po mrukach zadowolenia i ilością pytań o przepisy na nasze pyszności, można z całą pewnością stwierdzić, że poczęstunek był udany.
Owsiane, płatki owsiane.
Ja dawałam taki opiszone tak sobie.
Siedzi z tą kamerą i się śmieje.